I jeśli ktoś chce być dobrym lekarzem, musi mieć narzędzia, które będą bezpieczne, efektywne.
Łączymy najnowsze osiągnięcia, technologie medycyny akademickiej ze skutecznymi metodami medycyny wschodu. Holis-Med to centrum terapii chorób cywilizacyjnych, które stworzyliśmy z moim mężem, doktorem Arturem Markowskim. Jest to miejsce, w którym w sposób kompleksowy i bardzo holistyczny podchodzimy do problemów, z jakimi zgłaszają się nasi pacjenci. Łączymy najnowsze osiągnięcia, technologie medycyny akademickiej ze skutecznymi metodami medycyny wschodu, takimi jak medycyna chińska czy ajurweda. Dlatego zainteresowaliśmy się laserami niskoenergetycznymi marki Erchonia, które fantastycznie wpisują się w naszą misję, filozofię Holismedu.
Od wielu, wielu lat uważam za profesorem Sedlakiem, że światło to życie. Pierwszym sygnałem we wszechświecie było światło. W związku z tym stosowanie światła to jest przywrócenie pierwotnego porządku. My to umiemy robić mniej więcej na poziomie biologiczno-chemicznym, ale na poziomie fizycznym dopiero zaczynamy. I liderem niewątpliwie jest Erchonia.
Firma Erchonia powstała dwadzieścia sześć lat temu, jest producentem laserów niskoenergetycznych. Swoją siedzibę ma w Melbourne na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. W tym czasie firma uzyskała dwadzieścia osiem certyfikatów F D A, dzięki którym wprowadziła swoje sprzęty na światowy rynek. W Polsce dystrybutorem laserów firmy Erchonia jest Vitaco. Lunula jest pierwszym i jedynym nietermicznym laserem zatwierdzonym przez F D A do terapii grzybicy paznokci. Stymuluje równocześnie wzrost zdrowego paznokcia. Ta najnowocześniejsza terapia laserowa jest całkowicie bezdotykowa i bezbolesna, a jej skuteczność potwierdzają badania kliniczne. Ręczny laser firmy Erchonia E V R L wykorzystuje moc czerwonych i fioletowych diod, aby bezpiecznie i skutecznie leczyć szerszy zakres schorzeń niż wiele innych dostępnych obecnie zimnych laserów na rynku. Połączenie laserów w tej innowacyjnej konstrukcji zapewnia nam wyjątkowe właściwości antybakteryjne oraz może leczyć szeroki zakres schorzeń takich jak ból mięśniowo-szkieletowy całego ciała, ból szyi i ramion oraz trądzik. Laser F X sześćset trzydzieści pięć jest to pierwszy na świecie zaprojektowany laser do walki z bólem, głównie w dolnych partiach kręgosłupa. Niskoenergetyczny laser emituje światło czerwone sześćset trzydzieści pięć nanometrów, działa bezboleśnie i bezinwazyjnie. Wykorzystujemy go w szerokim zakresie terapii, między innymi przewlekłego i ostrego bólu, stanów zapalnych, między innymi w bólach kręgosłupa, krzyża, ramion oraz stawów, oraz do redukcji bólu pooperacyjnego i bólu związanego z rwą kulszową. Podczas naświetlania następuje biostymulacja obszarów, dzięki czemu możliwa jest bardzo szybka regeneracja i powrót pacjenta do codziennej aktywności. Laser Emerald jest to unikalna w skali światowej terapia otyłości, która została zatwierdzona przez F D A do stosowania w obwodach całego ciała u pacjentów z B M I sięgającym do poziomu nawet czterdzieści. Jest to doskonałe uzupełnienie niechirurgicznych rozwiązań odchudzających. Dodatkowo możemy redukować celulit. Zabieg jest nieinwazyjny, bezbolesny, szybko i bezpiecznie redukuje tkankę tłuszczową.
W naszym centrum często łączymy terapię z dostępnymi u nas innymi rozwiązaniami technologicznymi. Na przykład przy zabiegu laserem Erchonia Emerald wykorzystujemy skan trzy D ciała z Tajku oraz presoterapię, którą wykonuje się zaraz po zabiegu Emeraldem.
Od dwa tysiące osiemnastego roku Centrum Terapii Chorób Cywilizacyjnych Holis-Med jest ośrodkiem szkoleniowo-referencyjnym firmy Erchonia Polska.
Mamy grupę pacjentów, czy zapraszamy grupę pacjentów z konkretnymi schorzeniami i prowadzimy terapię, obserwując w długim okresie czasu.
W Holis-Med skorzystałam ze światła zielonego, z zabiegów Emerald. Wpłynęły one pozytywnie na jakość mojej skóry, na zmniejszenie obwodów, ujędrnienie, na energię mojego ciała, mam więcej siły, witalności takiej. Tak, jestem bardzo zadowolona.
W Holis-Med dysponujemy wszystkimi laserami niskoenergetycznymi marki Erchonia dostępnymi aktualnie w Polsce. Dzięki temu prowadzimy tutaj, w naszych warunkach, w naszej sali szkoleniowej, szkolenia dla profesjonalistów, takich jak podolodzy, fizjoterapeuci, osteopaci, kosmetolodzy czy lekarze.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku miałam przyjemność wyjechać do Orlando na Florydę, do Stanów Zjednoczonych na szkolenie organizowane w siedzibie firmy Erchonia. Wiedzę zdobytą na szkoleniu w Orlando przekładam na pracę w gabinecie oraz szkolę personel medyczny pracujący na laserach firmy Erchonia. Laseroterapia niskoenergetyczna bazuje na wykorzystaniu energii fotonu jako metodę terapii. Fotony, dostarczając energię do komórki, pobudzają ją, a to prowadzi do redukcji stanu zapalnego w organizmie i do pobudzenia krążenia krwi w miejscu zmienionym chorobowo.
Potencjalne zastosowania laserów niskoenergetycznych w zasadzie są nieograniczone. Obecne w Polsce lasery firmy Erchonia dedykowane są pacjentom z przewlekłym bólem szyi i ramion oraz pacjentom poddającym się liposukcji oraz zabiegom powiększania piersi. I tutaj wykorzystujemy urządzenie X L R osiem. Kolejnym wskazaniem do użycia laseroterapii niskoenergetycznej jest walka z grzybicą paznokci. I tutaj zastosowanie ma laser Lunula. W terapii trądziku wykorzystujemy urządzenie I V R L, natomiast w skutecznej, nieinwazyjnej redukcji obwodów, talii, bioder i ud e, urządzenie Emerald oraz Verju. W terapii zespołów bólowych nagłych i przewlekłych e, typu rwa kulszowa e, czy ostroga piętowa zastosowanie ma laser e, F X sześćset trzydzieści pięć.
Głębokość przenikania laserów w tkanki zależy od wielu czynników, głównie od masy i gęstości. Lasery niskoenergetyczne, jak udowadniają badania kliniczne, działają punktowo, w przeciwieństwie do laserów termicznych. Laseroterapia niskoenergetyczna jest w stu procentach bezpieczna, wymaga od nas tylko i wyłącznie stosowania okularów ochronnych, jeżeli korzystamy z laserów klasy trzy B. Zabiegi laseroterapii niskoenergetycznej trwają od kilku do kilkudziesięciu minut w zależności od urządzenia i od potrzeby i wykonywane są w seriach. Laseroterapia niskoenergetyczna jest w stu procentach bezbolesna. Niektórzy pacjenci odczuwają tylko lekkie mrowienie. Rekonwalescencja i proces gojenia się wraz z pierwszymi efektami u pacjenta jest to proces bardzo indywidualny, natomiast w większości przypadków efekty widać po pierwszym zabiegu.
Że gdybym był młodszy, to bym zajmował się tylko światłem Erchonia. A teraz to po prostu przekazuję swoją wiedzę.